Siema widzowie, dzisiaj powiem wam, dlaczego znów nagrywam na YouTubie i dlaczego nie robię to na moich poprzednich kanałach. A więc co? Zaczynamy. YouTube otwarł przede mną nowe możliwości, dzięki czemu po prostu zrezygnowałem z moich wcześniejszych kanałów, no bo po prostu, mówiąc po prostu, były słabe. Nikt z was nie lubi oglądać filmów przecież, które są robione na dosłownie na ziemniaku. No, chyba rozumiecie tutaj, o co chodzi. No, chyba rozumiecie, że mogło to wyglądać dosłownie inaczej. E, siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy gameplay z Minecraft. O, o, gameplay Minecraft, o, o. No, chyba umówmy się, nikt nie chciałby oglądać takich gównianych filmów. Nawet, chyba tak szczerze ja. Dlatego w poszukiwaniu nowych możliwości, jak udoskonalić moje filmy, no właśnie wyszedł ten kanał o nazwie Kiero. I miejmy nadzieję, że spodoba wam się on wszystkim. No bo w sumie nie chcę tworzyć kolejnego kanału, tak szczerze. Dlatego mam dla was kilka fajnych serii, które naprawdę mogą wam się spodobać. Bardzo dziękuję wam, że oglądaliście ten film do końca. Oczywiście polecam wam zostawić łapkę i subskrypcję, no bo pomagacie nam tak naprawdę rozwijać ten kanał. Bardzo wam dziękuję i do zobaczenia.